Wydawać by się mogło, że żyjące kilka lat ssaki były na straconej pozycji wobec dinozaurów, których długość życia przekraczała wiek. Patrząc jednak z perspektywy czasu i ewolucji, okazuje się, że krótkie życie ssaków było ich największą przewagą nad dinozaurami.
They have very short generation time, and they reproduce fast, and they reproduce many.
Ssaki posiadały krótki okres reprodukcyjny. Rozmnażały się w zawrotnym tempie i szybko zwiększały swoją liczebność.
And this is not necessarily a disadvantage. By comparison to large dinosaurs such as a supersaur that may live up to a hundred years, for the same lifetime, mammals would have reproduced for fifty generations.
Stanowiło to ich mocną stronę. Superzaur żył ponad sto lat. W ciągu jednego życia powstawało pięćdziesiąt pokoleń ssaków.
And that fast and frequent reproduction would allow them to adapt, to diversify, and eventually lead to their great future evolutionary success.
Szybka i częsta reprodukcja ułatwiała im przystosowanie i różnicowanie się. To właśnie zadecydowało o ich ewolucyjnym sukcesie. W Chinach odkryto ostatnio skamielinę młodszą od Laolestesa o niecałe dwadzieścia pięć milionów lat. Ukazuje ona gwałtowność ewolucji i różnicowania się ssaków, do których doszło dzięki szybkiej przemianie pokoleń. To niesamowite znalezisko znajduje się w budynku Chińskiej Akademii Nauk w Pekinie.
这个就是哺乳动物强壮爬兽 的化石。
Oto nasza skamielina. Skamielina jest wyjątkowo duża. Ma prawie pięćdziesiąt centymetrów długości. W ciągu stu milionów lat ssaki nie przekroczyły rozmiaru myszy. Tu mamy do czynienia z ponad półmetrowym osobnikiem. Jest nim Repenomamus. Odkrycie go obaliło teorie mówiące o niewielkich rozmiarach ssaków w czasach dinozaurów. Repenomamus zadziwił paleontologów także pod innym względem.
Doktor Wang bada ewolucję ssaków. Oto część skamieliny skrywająca największą niespodziankę. Te małe fragmenty to zęby psitakozaura. W jaki sposób znalazły się pośród skamieniałych kości Repenomamusa?
最有趣的就是这个部分，正好在成装爬兽胃的这个有一个鹦鹉嘴龙的幼年个体的化石，
Tajemnicę wyjaśnia miejsce znalezienia zębów. Jest nim brzuch Repenomamusa. Istnieje jedno wytłumaczenie tej sytuacji.
吃了小型恐龙 鹦鹉嘴龙幼崽的证据。
Repenomamus był ssakiem żywiącym się dinozaurami. Wydawało nam się, że ssaki zawsze padały ofiarą dinozaurów. Okazuje się, że niektóre gatunki zdołały odwrócić tę sytuację. Uważa się, że Repenomamus prowadził dzienny tryb życia. Porzucił nocny świat, w którym schronili się jego przodkowie kilka milionów lat wcześniej. Dzięki swemu rozmiarowi mógł wyjść spod osłony mroku. Aby zaspokoić swoje potrzeby, zaczął szukać nowych źródeł pokarmu za dnia. I znalazł je. Oto młode psitakozaury. Jest ich około trzydziestu. Przerażone biegną w kierunku rodziców. Mimo swojego groźnego wyglądu psitakozaury są roślinożerne i nieprzystosowane do walki. Po dwudziestu pięciu milionach lat nadszedł ssak żywiący się małymi dinozaurami.
很长时间以来，我们一直认 为恐 龙时代的哺乳 动物都是像老鼠那么大，是在夜里 活动的，是生活在恐龙的阴影下。
Do tej pory uważano, że ssaki epoki dinozaurów były wielkości myszy i prowadziły nocny tryb życia, zapewniający im ochronę przed dinozaurami.
大型的哺乳动物的出现 是在很晚以 后的事情。
Wierzono, że ssaki o większych rozmiarach pojawiły się dużo później.
呃，爬兽的发现彻底改变了我们这个认识，在它的食物里面还包括了小型 的恐龙，
Repenomamus obalił tę teorię. Żywił się dinozaurami.
它是 在和恐龙 的竞争中不断的发展和进化。
Uzasadnia on hipotezę, według której ssaki ewoluowały walcząc o przetrwanie w świecie dinozaurów.
强壮爬兽的这个发现就证明了这一点。
Jednak czas ssaków jeszcze nie nadszedł. Repenomamus był wyjątkiem. Jego ród wymarł, zanim era dinozaurów dobiegła końca. Dzięki niemu wiemy, że w czasach, gdy dinozaury wspinały się na najwyższy szczebel swej ewolucji, ssaki z powodzeniem różnicowały się na liczne gatunki. Podczas gdy jedna grupa zwierząt cieszyła się spokojnym i długim życiem, druga przemierzała szaleńczy cykl narodzin i śmierci. Ssaki podążały ścieżką ewolucji, która pewnego dnia doprowadzi do pojawienia się ludzi. Po wymarciu dinozaurów część ssaków nabrała większych rozmiarów i wydłużyła się ich długość życia. Szybka przemiana pokoleń doprowadziła do zwiększania się mózgu. Ewolucja pierwszych ssaków doprowadziła do naszego powstania. Dzięki naszym mózgom umiemy myśleć, martwić się i odczuwać radość. Ich rozwój pozwolił przetrwać ssakom w cieniu dinozaurów. W drugim rozdziale naszej historii przekonamy się, że przed ssakami wciąż była daleka droga pełna przeszkód. Okaże się, że ewolucja dinozaurów dokonała nieoczekiwanego zwrotu.
Miał nadejść nowy typ dinozaura, który zagrozi przetrwaniu ssaków. Okres ten długo był spowity tajemnicą. Ostatnie odkrycia odsłoniły kilka niespodzianek. Zobaczymy, jak nasi przodkowie wykorzystywali kwiaty, aby przetrwać, oraz jak radzili sobie w obliczu najbardziej przerażającego drapieżnika, jaki chodził po ziemi. Wersja polska Masterfilm. Tekst Jan Buchwald. Czytał Maciej Orłowski.